Aga, Aga, jesteśmy na antenie już.
A gdzie, gdzie mi tymi buciorami uciekaj, Maciek, no przecież nie posprząta.
Aga, dawaj. Dawaj, a na antenie jesteśmy.
Jak to na antenie? Ale jeszcze nie ma tego gościa. Łap fartuch. A gdzie jest operator? Dlaczego nie ma świateł? Muzyka poproszę. Zaczynamy program, naprawdę. To ty czy mnie wkręcacie? No widzicie? Witam serdecznie. Zaczynamy granie na ekranie. No i wydało się, co tak naprawdę trzeba zrobić, żeby w studio było ładnie. Jak chce pani prowadząca popracować, to sobie musi posprzątać. Nie weszliśmy? Nie, no weszliśmy. Znowu nie wiem, co jest prawdą. Rany boskie, pierwszego kwietnia, co się będzie działo. Na pewno prawdą absolutną jest to, że można u nas wygrać konkretne pieniądze, nie żarty. <laughs> Dwa razy po pięćset złotych. Dwie nagrody po pięćset złotych, bo tu mamy dwa hasła, a słowa układacie z tych liter, ale uwaga, w tym zestawie są litery, które się ze sobą łączą i które się ze sobą nie łączą. Możecie układać litery tylko e, słowa z liter, które się ze sobą łączą. Na przykład nie łączy się P z literką O, więc nie można takiego słowa ułożyć, gdzie jest P obok O. No dobrze, to teraz szybko zasady i to już teraz jest wszystko na poważnie. Zapraszamy osoby pełnoletnie. Jeśli macie ochotę do nas zadzwonić i wygrać pieniądze, to zgłoście się pod jeden z naszych dwóch numerów. One są oba na dole ekranu. Pamiętajcie o tym, że jest opłata za każde połączenie, ale to jest opłata za połączenie, a nie za czas jego trwania. A jak już ktoś na antenie, bo trzeba trafić na otwartą linię, co nie jest trudne, mam nadzieję, że się o tym dzisiaj przekonamy. Jeśli ktoś na antenie poda dobrą odpowiedź, wygra i my te pieniądze wyślemy w ciągu pięciu dni roboczych i to też nie jest żart prima aprilisowy. Strasznie trudno jest prowadzić program w pierwszego kwietnia, bo nikt mi w nic nie wierzy. Pula nagród w naszej super loterii to aż cztery miliony złotych. Regulamin został zatwierdzony przez dyrektora Izby Celnej i program jest realizowany w oparciu o licencję wydaną przez niego. No dobrze, no to układajcie te słowa i wygrywajcie pieniądze, bo naprawdę można to zrobić. Dwa, e, dwa hasła, e, dwie nagrody po pięćset złotych. Układajcie słówka, krótsze, dłuższe, jedno krótsze, jedno dłuższe też w naszej kopercie. Układajcie różne słowa. Już teraz można się zgłaszać i mam nadzieję, że szybciutko to zrobimy, bo przez to, że te litery muszą się ze sobą łączyć, nie ma tak dużo haseł, które da się ułożyć. Halo, dzień dobry. Halo?
Dzień dobry.
Witam serdecznie, proszę podać hasło.
Paszport.
Paszport. Da się ułożyć takie długie, da się, ale to nie jest to hasło. Pozdrawiam serdecznie, szukamy dalej. Już następna osoba pełnoletnia może się zgłosić. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, Rosa.
Dzień dobry, tu ambasada amerykańska. Czy pan stara się o paszport?
Yy, nie.
Bo, bo właśnie przeprowadziliśmy loterię wizową i może pan wyjechać do Stanów Zjednoczonych. Czy jest pan gotowy w, ty, w ciągu tygodnia się spakować?
E, ale to przepraszam bardzo, nie wiem.
Prima aprilis, prima aprilis!
A, haha.
<laughs> Bardzo proszę podać hasło, jakie da się ułożyć z tych liter.
Rosa.
Rosa, to nie jest słowo z koperty. Pozdrawiam, do usłyszenia. Gramy dalej, gramy dalej. Kto ma jeszcze jakieś słowo, które da się ułożyć z tego zestawu liter? Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, pani Agnieszko.
Witam serdecznie pana. Proszę podać hasło.
Szopa.
Szopa. Nie mamy szopy ukrytej w kopertach. Pozdrawiam serdecznie. Kto jeszcze chce wziąć udział w tym konkursie? Wy też mnie możecie nabierać. Proszę <laughs> bardzo. Dzisiaj wyjątkowy program, bo mamy pierwszy dzień kwietnia. Zaczynamy nowy miesiąc. Kończymy ten tydzień. Spotykamy się po raz ostatni w tym tygodniu, więc śmiało do boju. Tu są pieniądze do wygrania za te dwa hasła i to nie jest jedyny konkurs. Będą następne konkursy, będzie jeszcze dużo, dużo nagród i to nie jest żart. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Jakie słowo pani ułożyła?
E, Port.
Też nie port. Szukamy dalej. Zapamiętujcie swoją drogą te słowa, które padają na antenie, tak żeby się nie powtarzać, żeby walczyć o y, możliwość wygrania pieniędzy. Halo? Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę podać hasło.
Proza.
Proza. Też nie. Następne słowo poproszę. Jakie jeszcze mieliśmy paszport? Mieliśmy, y, teraz mieliśmy prozę, mieliśmy szopę, port. Kto ma jeszcze jakieś słowo, które da się ułożyć z liter, które się łączą ze sobą? Halo? Halo, dzień dobry. Halo, halo? No to, no to niezły żart prima aprilisowy. Ktoś się dodzwonił i się nie odezwał. Szkoda, szkoda. Takich żartów nie róbcie, bo szkoda waszych pieniędzy. Halo, dzień dobry.
Witam, pani Agnieszko.
Witam. O, to znowu pan?
Ropa.
Ropa! Nie! <laughs> Nie udało się. Aha, ale słuchajcie, właśnie zauważyłam, że nie da się ułożyć wyrazu szopa. To jest to, o czym mówiłam, że nie wszystkie litery się ze sobą łączą. Nie ma od P poprowadzonej linii do literki A, czyli nie da się ułożyć wyrazu szopa. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie słowo pan proponuje?
Prot.
Sz... Jeszcze raz.
Y, Prot.
Szy, p, ry, o, ty.
T.
Dobrze! I to nie jest żart, że wygrał pan pięćset złotych. Gratuluję! Proszę pana, hurra, udało się, wysyłamy te pieniądze. O! To nie jest ta koperta, no to ładnie, to załatwiliśmy konkurs. No ładnie, no to niezły żarcik. Uwaga, tu mamy hasło szprot. <laughs> Wygrał pan pół tysiąca złotych, brawo. No to co zrobimy? Minutka na to, jeśli ktoś czujny zauważył to drugie hasło, które pokazałam, to macie minutę na to, żeby podać to hasło na antenie. Czas, start. Widziałeś, co było na tej drugiej? Proszę, jest telefon. Halo?
Halo?
No, no słysza.
Y, witam serdecznie. Jakie hasło?
Azot?
Nie, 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 nie zobaczył pan dokładnie. Słuchajcie, czas leci, trzydzieści parę sekund jeszcze na naszym zegarze. To moja wina oczywiście. E, pokazałam hasło, którego nie powinnam pokazać w tej kopercie. Kto zobaczył, wie, jakie słowo jest warte pięćset złotych. Szybciutko, da się ułożyć z tych liter, litery się ze sobą muszą łączyć. Mamy pierwsze hasło szprot, teraz czas na drugie. To mnie ktoś zrobił taki dowcip, tak? Że miała być koperta numer jeden, a tam było inne hasło. Ha, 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 ale śmieszne. Ha, halo, dzień dobry. Halo? No nie, nie, słuchajcie, ostatnie sekundy. Wydawało mi się, że teraz pierwsza osoba, która się dodzwoni, będzie znała to hasło, a tu się okazuje, że pewnie nie patrzycie w ekran. No widzicie, czasami warto jednak patrzeć w ekran, bo prowadzący czasami pokazują hasła, które mogą zrobić bardzo dużo pieniędzy. Proszę, proszę, ostatnia szansa. Halo?
Yy, to jest Azor.
Dobrze, dobrze, tak, brawo. <laughs> Pół tysiąca złotych dla pana, gratuluję, pięknie rozwiązaliśmy pierwszy konkurs. No i trochę wesoło jest i o to chodzi, bo to przecież co się smucić, jak można się śmiać. Oto drugi konkurs. No bałam się, że tutaj zobaczę na przykład zdjęcie jakiejś roznegliżowanej kobiety, ale na szczęście nie, jest krzyżówka, super. Układamy ptaki. Uwaga, ja mam nazwy ptaków napisane tutaj i to są konkretne nazwy ptaków, które pasują w konkretne miejsca. Tylko ptaki. Musicie, podając jakąś nazwę, myśleć też o tym, czy po wpisaniu tego słowa będzie się dało ułożyć następne słowo, które też musi być nazwą ptaka. Za każdą odpowiedź nagroda. Już teraz można wygrać dwieście złotych. Dopasuj jakąś nazwę ptaka do tej krzyżówki. Widzisz, że są wpisane niektóre litery. Niektóre nazwy są dłuższe, niektóre krótsze. Na przykład tutaj trzypionowo kompletnie nic nie wiemy, poza tym, że jest to nazwa ptaka na cztery litery, więc może lepiej na, najpierw odgadnąć tą poziomą nazwę, żeby wiedzieć, od jakiej literki będziemy zaczynać. Bo no, jeśli ja nie będę miała jakiejś nazwy tu na, tym, na tej mojej krzyżówce, to nie będę mogła zapłacić, ale mam kogoś na antenie. Halo? Halo?
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry pani, proszę podać nazwę ptaka.
Drozd.
I to jest jeden pionowo, bardzo dobrze, dobrze, świetnie. Gratuluję, wygrała pani dwieście złotych. Wysyłamy pieniążki i teraz uwaga, następna osoba może wygrać już trzysta złotych. Tutaj mamy drozda, czyli pojawiła nam się literka, która zaczyna słowo siedem poziomo. Może tutaj e, myślcie, bo to jest duże ułatwienie. No, a jak to wpiszemy, to będziemy mieć tutaj kolejną literkę i tak dalej, i tak dalej. No i już trzysta złotych do zdobycia, więc śmiało nie zastanawiajcie się, jak już wiecie, dzwonicie. Halo? Halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę podać odpowiedź.
E, Jastrząb.
Jastrząb. Dobrze, proszę pani, cztery poziomo to najdłuższe słowo. Brawo! Wygrała pani trzysta złotych. Gratuluję, wysyłamy w ciągu pięciu dni roboczych i do zdobycia w następnej turze czterysta złotych. A tu wpisujemy słowo jastrząb i widzicie, już wiemy, że to słowo zaczyna się na S. Jaki jest ptak czteroliterowy na S? Tutaj nam się pojawiła pierwsza literka. Świetnie, będzie tak dalej. Myślę, że uda nam się całą tę krzyżówkę doprowadzić do samego końca. Więc jeśli masz jakieś słowo, tylko nazwy ptaków tu są wpisane, to na pewno. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, Dudek.
Ale przepraszam, w jakiej sprawie pan dzwoni? Bo tu Instytut Meteorologii.
Dudek.
Ale y, co pan chce powiedzieć? <laughs> No dobrze, dobrze, już nie wkręcam. O nie! Mamy pana, wygrał pan! Mamy pana telefon, na szczęście oddzwonimy. czterysta złotych, dobra, już nie będę tak żartować. Jest Dudek, dobrze, to było siedem poziomo. Proszę pana, za Dudka pan wygrywa i wysyłamy pieniążki w ciągu pięciu dni roboczych i na szczęście mamy pana numer telefonu. Przepraszam bardzo, że sobie pozwalam na takie żarty, już nie będę. Obiecuję. Proszę o następną nazwę ptaka. Mamy wpisane takie słowa: jastrząb, do, drozd i dudek. I tu nam się pojawiła kolejna literka dzięki temu. Kto ma kolejną nazwę ptaka? Bo do wygrania już pół tysiąca złotych. Pół tysiąca złotych możesz wygrać w tym dzisiejszym troszkę yy, zwariowanym programie, ale przecież o to chodzi, żeby sobie znajdować takie powody do tego, żeby się można było wygłupiać i pośmiać. Kto następny? Już nie będę żartować, obiecuję, że już wam nie będę robiła przynajmniej na razie żadnych dowcip, dowcipów. Proszę, podaj, jeśli jesteś osobą pełnoletnią, podaj kolejną nazwę ptaka, którą da się tu gdzieś wpisać. Jest telefon, hura, halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry panu, proszę podać odpowiedź.
Jaskółka.
Jaskółka. Dobrze, dwa, dwa pionowo, świetnie, pięćset złotych dla pana, brawo! Bardzo dobrze, jas... Ja, a ja, ojej. To ja znowu się mylę. Jasy tu jest, tu jest S, ale dobrze, że się nie krzyżują. Kółka. I teraz do wygrania sześćset złotych. No, tu pomazałam, ale już te litery nam do niczego nie są potrzebne, bo się żadne słowo tutaj akurat nie krzyżuje. Za to tu nam się pojawiła literka. Jaki to może być ptak? dwanaście poziomo. Jaki tu może być ptak? dziewięć pionowo. Tutaj mamy pięć pionowo, aż trzy litery wpisane. Tutaj jedna literka. Z tym może być trudniej. No i jeszcze trzynaście poziomo, osiem pionowo, dziesięć poziomo.
Jest telefon po sześćset złotych. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie pan słowo proponuje?
Sem.
No i teraz muszę zadać pytanie. Aha, dobrze.
Sem.
<coughs> Dobrze, sześć poziomo, sęp, dobrze. Wygrywa pan sześćset złotych. Sęp. Dobrze, pięknie, zobaczcie, nie ma... Jak się tylko ktoś odzywa na antenie, to mamy wszystkie zaliczone odpowiedzi. Fantastycznie, więc bardzo proszę tak dalej. Szukamy nowych... O, tutaj mamy aż trzy litery pierwsze. Szukamy nowych słów, nowych nazw ptaków, bo tylko o nazwy ptaków chodzi w tej dzisiejszej krzyżówce. Nagroda coraz większa właśnie, siedemset złotych poprosimy. siedemset złotych w kolejnej rundzie do wygrania. Osoba pełnoletnia, która ma telefon, może już teraz zagrać. I to już nie są żarty. Znaczy w ogóle od samego początku, jeśli chodzi o konkursy i o nagrody, tutaj nie ma żartów. Każda dobra odpowiedź, która jest na antenie, podana przez osobę pełnoletnią, jest nagradzana pieniędzmi, które wysyłamy w ciągu pięciu dni roboczych. Robimy to naprawdę, nie musicie czekać nie wiadomo jak długo. Wysyłamy albo na konto, ale jeśli nie masz konta, to też się nie martw, bo po prostu wyślemy za pomocą listonosza, który przyjdzie i przekaże ci nagrodę z ręki do ręki. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę podać odpowiedź.
Kruk.
Kruk pan powiedział i to jest dobra odpowiedź. dwanaście poziomo. siedemset złotych dla pana. Brawo, gratuluję. Coraz piękniejsze nagrody, coraz więcej słów. No to e, nie czekaj. <laughs> Nie czekaj, jeśli masz jakieś następne słowo, bo może słów zabraknąć. Uwaga, piękna nagroda. Teraz grasz o tysiąc złotych. tysiąc złotych do zdobycia za kolejną nazwę ptaka. Zobaczcie, jakie nazwy nam jeszcze zostały. Trzy pionowo na S, jedenaście pionowo, mamy aż dwie literki. Tutaj mamy dziesięć poziomo i dziewięć pionowo i pięć pionowo i osiem pionowo i trzynaście poziomo. To jest literka S, bo tutaj nam się połączyło, jakby ktoś myślał, że to jakiś nie wiadomo co to za paragraf albo coś. To jest literka S. No i co? W związku z tym, że tyle nam zostało, a teraz do wygrania już tysiąc złotych. Czy jest jakaś osoba pełnoletnia, która ma chociaż jeden wyraz, jedną nazwę ptaka, która pasuje do tej krzyżówki? Jeśli tak, zapraszam. Numery telefonów są podane na dole ekrany, ekranu, jest też podana opłata za każde połączenie. Jeśli dzwonisz, płacisz tyle, ile jest podane. Nie ma mowy o tym, żeby było więcej, bo to jest opłata za połączenie, a nie za czas jego trwania. I warto to zrobić. Może nawet warto spróbować po raz drugi zadzwonić, jeśli ci się raz nie udało, bo czeka aż tysiąc złotych i to są pieniądze, o które myślę można już walczyć z zaciśniętymi zębami po to, żeby potem te zęby pokazać w pięknym uśmiechu szczęścia, że udało się wygrać.